Jak ja go widziałem, jak jeździ to, jakie to, ty no i te, ja. Ej, ty, dawaj se kupimy tego se Jaguara. To se kupimy tego Jaguara.
Ale skąd wziąć siano?
Ty, no jak to skąd? Luks Bank to idealna propozycja dla nas, nie? Niskie raty, małe oprocentowanie i możesz zmieniać swoje wypłaty jak chcesz i kiedy chcesz. A macie tak w swoim banku?
Człowieku, idziemy!
Witam.
Witam, witam. Witam. Czym mogę służyć?
Chcemy wziąć pożyczkę.
No pożyczkę na Jaguara, nie?
Lamborghini.
I Lamborghini.
O, bardzo proszę siadać i będziemy musieli wypełnić mały formularz. Oczywiście tak jak w reklamie, 15 minut i pieniądze od ręki. Tylko w Luks Banku niskie oprocentowanie, niskie raty i elastyczność. To nasze motto. Krótkie.
Ty, to naliczamy 15 minut, to 15 minut. Masz zegarek?
Nie mam.
Nie masz zegarek?
Oczywiście, że mam. Naliczać?
No, oczywiście, że tak.
No jasne, nie?
Start. A więc proszę podać mi kwotę, jaką Państwo chcielibyście pożyczyć oraz na jak długo będzie ta pożyczka. W sensie 12 miesięcy, 24, 36 czy 48 miesięcy. Tak, tak.
Ty se jaja robisz? Jakie miało być 15 minut i liczenie tego wszystkiego, tych Jaguarów
i tych. Lamborghini.
Gini, nie?
Nie Gini, tylko Gini.
To proszę tutaj podpisać, tutaj, o, tutaj jest na podpis. Na podpis, tu proszę podpisać, tutaj dzisiejsza data. Tak, oraz bardzo bym prosił tutaj wypełnić nasz specjalny formularz banku niskie raty. A jakiś dokumencik tożsamości od Państwa dostanę? Czy będziemy tak zwlekać i minie te 15 minut?
Masz jakieś dokumenciki, bo ja nic nie mam.
Właśnie ja też nie mam. Idź do domu po nie.
Ty, miał być 15 minut, koleś, nie? Zanim ja se skoczę do domu i se przyniosę, to minie więcej, nie?
Dobra, mam taką propozycję na szybkie załatwienie tej sprawy. Proszę tutaj podpisać i będziemy mieć wszystko z głowy. Tutaj mały podpis, a ja zajmę się resztą, czyli formalności i dokumentacji.
Ty co tutaj pisze? Bo ja tutaj nie widzę bez okularów, żeby on sobie jaja z nas se nie robił, nie?
Patryk Formularz Bankow.
Banku, nie? Tu nie ma wy, a tyle to ja widzę, nie?
Przepraszam. Niskie raty.
Ty to podpisujemy, nie?
Jak niskie raty, to bierzemy. No, to mój głos, sorka. Dzięki!
Franek, nie?
Tego ja ci to bardzo bym prosił chwilkę poczekać, ponieważ muszę jeszcze troszkę tutaj napisać dokumentacja, troszkę zajmie. Proszę się uciszyć, przez państwa nie mogę się skupić. To wymaga czasu i skupienia. Dlatego muszę się skupić.
Ty, sprawdzę, czy te 15 minut minęło.
Dobra, dobra. Jak? Minęło?
Kurde! 16!
Proszę się uspokoić. Minutkę w tą czy w tą, to nic nie zmieni. Ważne, żebyście państwo mieli pieniążki na Jaguara.
Na Lamborghini!
Cichu, on se jaja z nas robi!
Niemożliwe!
Dawaj mu.
Chciałem zostaw go. Idź nowy.
Tania,
No i było mówić.
Krzyku, on z nas jaja robi! Krzyku, on... Ja tego lecę.
Ha?
Proszę się odciszyć.
Ej, to się robi. Stój długo.
Worka, Patryk. Dawaj.
Trzymaj, stój długo.